Pracować na własne wynagrodzenia. Nasza praca jest ciężka, w trudnych warunkach, jak wiecie. I już pozytywną stroną tego naszego sporu zbiorowego i dzisiejszej akcji protestacyjnej jest to, że nasz szpital dostanie dofinansowanie od organu założycielskiego. Jak wiecie, sytuacja o środki, z których możemy korzystać, jest tragiczna, ponieważ jako szpital resortowy nie możemy korzystać z żadnych dotacji unijnych. Nie możemy korzystać z dotacji z Urzędu Marszałkowskiego. Doskonale po zamknięciu szpitala miejskiego większość pacjentów jest przywożona do naszego systemu. Zwrócimy uwagę nie tylko na nasze płace, choć to jest główny nasz cel, kupić sprzęt, żeby był zakupiony sprzęt. Potrzebujemy środki na remont tego szpitala.